Yo. Góra po szkole. Yo. Budzik dzwoni, wstaję ledwo żywy. Plecak cięższy niż sztangi na siłowni prawdziwy. Matma, polski, angielski, w planie mam maraton. Nauczyciel pyta, a ja znów mam pusty balkon. Na przerwie ekipa śmiech niesie się po holu. Czasem szybki kebab, czasem buła ze szkolnego stolu. Dzwonek bije jak gong, wracamy na lekcję, każdy czeka, aż w końcu nadejdzie ucieczka. Szkoła czasem męczy, czasem daje vibe. Tu uczysz się życia, nie tylko suchych zdań. Od tablicy po boisko, wszędzie akcja gra. Choć narzekasz codziennie, bez niej pusto bywa. Yo. Yo. Szkoła czasem męczy, czasem daje vibe. Tu uczysz się życia, nie tylko suchych zdań. Od tablicy po boisko, wszędzie akcja gra. Choć narzekasz codziennie, bez niej pusto bywa. Szkoła czasem męczy, czasem daje vibe. Tu uczysz się życia, nie tylko suchych zdań. Od tablicy po boisko, wszędzie akcja gra. Choć narzekasz codziennie, bez niej pusto bywa. Szkoła czasem męczy, czasem daje vibe. Tu uczysz się życia, nie tylko suchych zdań. Od tablicy po boisko, wszędzie akcja gra. Choć narzekasz codziennie, bez niej pusto bywa. Góra po szkole. Ja. Góra po szkole.